Cześć Wam, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Prawie wiosna. Jest wcześnie rano, ja odprowadziłam Zosię do szkoły. Zahaczyłam o piekarnię. Grzesiek w domu, więc zaraz sobie zrobimy jakieś śniadanie, kawkę, herbatkę. I co? Ostatnie dni nie nagrywaliśmy, bo tak. Grzesiek w pracy, ja w pracy, nic się nie działo. Dzisiaj jesteśmy oboje w domu, więc patrzcie, jak się zdyszałam, bo po straszną górkę idę. Więc zaczynamy ten dzień. U nas dzisiaj i rodzinnie, i organizacyjnie, także zapraszamy. I wypiliśmy tą kawę, herbatę. Dzień dobry, Grzesiu.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> No nie wypiliśmy, dlatego że dzisiaj mamy jeden dzień na ogarnięcie różnych spraw i się okazało, że co się stało, Grzesiu?
A, coś tam z prądem się muszę pobawić.
Wywaliło nam prąd w domu, to znaczy w jednym pomieszczeniu i na szczęście Grzesiu, jak był młody, <laughs> to zrobił uprawnienia elektryczne.
A to jest nic, tylko trzeba poszukać.
I się trochę zna, więc mamy dziury w ścianach, w ogóle ekstra się ten dzień zaczął. Więc jedziemy teraz kupić jakieś kable, tak? Ja się na tym bezpieczniki, kable, bo ja się na tym kompletnie nie znam.
Bezpiecznie.
Więc dzień się zaczął po prostu rewelacyjnie. W międzyczasie jeszcze mi się kumulują różne inne rzeczy, więc ja sobie jeszcze po drodze coś tam załatwię. Teraz jak wrócę, to jeszcze lecę co? Do księgowej, bo się rozliczamy. <laughs> Potem do weterynarza z psem, tak? Potem muszę dom ogarnąć. Zosia na szczęście dzisiaj dosyć długo jest w szkole, więc będziemy mieli ciszę, spokój, żeby sobie różne rzeczy poogarniać. No i co? I taki dzień, nie? <laughs> I przeleci, co, Grzesiu? Jak każdy. No, Grzesiek jest przytomny, nieobecny, bo cały czas myśli z tym prądem, co się stało. Więc, no i takie dni muszą być. No i co, ja potem muszę poogarniać różne rzeczy, wiecie, typu pranie i tak dalej, więc, a czas pędzi, więc my dzisiaj, ty piłeś kawę dzisiaj? Ty piłeś.
Tak, wiem.
Ja nie piłam jeszcze, tylko szklankę wody rano, więc mam już ochotę na herbatę, ale jak przyjedziemy, to szybko łyknę i lecę dalej. Więc taki to będzie dzień. A nam dzisiaj rodzinne wyjście pyknie czy nie pyknie?
Nie, zobaczymy.
Nie mówimy nic, bo mieliśmy zupełnie inne plany, tylko ten prąd nam plany pokrzyżował, więc jest jak jest. No to jedziemy po kable.
Zakupy udane. <laughs> Jak chcecie wiedzieć, ile zapłaciliśmy za kawałek plastiku i kabla. Takie awarie wszyscy kochają w domu, nie? <laughs> Ale trzeba myśleć pozytywnie, takie rzeczy się zdarzają. Teraz mnie tu coś przejedzie. Więc walczymy z dzisiejszym dniem dalej.
O, idzie Ania. Idzie, idzie, idzie.
To się nazywa pocieszanie. <laughs> Kwiatki sobie kupiłam, może taką ochotę do wazonu dać kwiatki, były tulipany. <laughs> Pomarańczowy pomidor na śniadanie. Maliny, które kocham. Boczek do obiadu. I Grzesiu, na pocieszenie. Pocieszajmy się słodkościami tiramisu. Jedziemy do domu?
Jedziemy.
A jedziemy już do domu dalej pracować. Ale radocha. <laughs> My już w domku. Grzesiu oczywiście dalej walczy z prądem. <laughs> Także dzisiejszy odcinek pod znakiem, czy będziemy mieć prąd, czy nie. Ja w końcu zasiadam, może już jest godzina 12, więc rewelacyjnie Anna. Ja w końcu piję herbatę i jem śniadanie. Śniadanie naprawdę mam dzisiaj wybór. Mój ulubiony pomidor żółty, ogórek kiszony, o, herbacia zielona i w końcu coś jem. I za chwilę lecę sobie jeszcze do księgowej i z pieskiem do weterynarza. A ja znowu teraz lecę do księgowej, trzeba pity rozliczyć i z pieskiem do weterynarza. I jeszcze zaczęło padać, no w ogóle kapitalnie. Także dzisiaj tempo straszne. Macie też takie dni? Jak macie też takie dni, że nie wiecie już co w ręce włożyć, to łapka w górę. Ja już kurde się tak gonię, powiem wam, już 12:30, a jeszcze obiad trzeba zrobić. No i mam nadzieję, że ten dzień się pozytywnie zakończy z tym prądem, bo po prostu mamy dość. Ika, kto idzie do weterynarza? Po zastrzyk w dupkę. Tak? Mijeczko? Patrzcie jak leci. <laughs> Patrzcie. Jak ona leci do weterynarza, to jest Formuła 1. Chodź, chodź. Jak było? <laughs> Wariatko ty. Ile ważysz? Wskakuj. Szczęśliwy moment, elektryk naprawił prąd. Mamy prąd. <laughs> Grzesiu, jest sukces. Jesteś już w komplecie, Zosia też już wróciła. Więc nie wiedzieliśmy, jakie plany. Ja zaczęłam obiad gotować, ale spoko będzie na jutro, bo jutro znowu nas nie ma. I teraz jedziemy załatwić jedną sprawę i jedziemy pobyć ze sobą i coś zjeść, tak?
Mhm.
Także, o, fajnie słońce świeci, już tak późno, a ten. Także ty, Zosia, nawet nie wiesz, co rodzice dzisiaj mieli, co przeżywali. Z tym prądem i w ogóle z tym wszystkim, mówię ci. Jak to Zosia mówi, trzy światy, no to były trzy światy. No to teraz już jedziemy spędzić sobie czas razem. Bo następne dni, Grzesiu, jakie są? <laughs> Bardzo fascynujące, czyli wczoraj był żarcik, kiedy się widzimy. <laughs> Kiedy się spotkamy w domu. No, powiem wam, te...
Nie wiem, możecie napisać w komentarzach najwyżej, czy wy też tak macie, że się albo mijacie, albo brakuje tego czasu.
No, naprawdę, nie.
<laughs>
Ja tak, ty, czekaj, co ty dzisiaj powiedziałeś? Bo ja powiedziałam, że ja chciała mieć takie, nie wiem, tydzień, żeby tak se po prostu w domu pobyć, nie? Posprzątać na spokojnie, zrobić obiad każdego dnia. A ty co byś chciał? Ty też coś powiedziałeś, nie? Że też byś chciał taki mieć spokój, nie? W sensie, że ten... No, ale ja mam nadzieję, że to tylko jeszcze marzec, co? I już od kwietnia <laughs> może być lżej? <laughs> Może. Ale to jest przynajmniej fajne, że wy nas motywujecie do nagrywania, to będziemy mieli niezapomniane pamiątki, nie? No, także super. A poza tym musi być więcej czasu, bo jest coraz dłużej jasno, pogoda się robi, więc też trzeba po prostu korzystać, więc jeszcze musimy się chwilę przemęczyć z nadmiarem obowiązków, więc spoko. Więc też nie wiem, jak to będzie z vlogami. Pewnie Zosia będziemy same, nie? Bo tak się nie będziemy trafiać z Grzesiem, więc no zobaczymy. Jakoś to musimy wszystko po prostu poukładać. Więc teraz jedziemy chillować się i spędzać fajnie czas razem. Czekamy na nasz obiad w końcu, tak? Mam nadzieję, że będzie pysznie. Także dzisiaj nam dzień, powiem wam, dał popalić, ale już razem. Proszę? No pewnie.
Tak, a przyjechaliśmy tutaj, bo Ania urodziny będzie robić, tak?
Tak, bo będę miała niedługo urodziny.
Jakąś rezerwację.
Musiałam dopełnić formalności. I właśnie w tym anturażu już niedługo będziemy się bawić na moich urodzinach okrągłych. <laughs> Obstawiajcie w komentarzu, które to urodziny będą. <laughs> Ciekawe, czy traficie. No także no i przy okazji coś sobie zjemy i pobędziemy ze sobą, bo tak jak wam wcześniej mówiłam, ciężkie dni przed nami. Grzesiu się tu już ze mnie śmieje, bo co Anna zamówiła na zupę? Jaką zupę? <laughs> Oczywiście, że żurek. <laughs> Także będziemy sobie z Grześkiem taki żurek w chlebku jeść, zobaczcie. Jezu, ten chlebek jest zajebisty, powiem wam. No, fajne. Pycha. Mhm.
Jezu, jaki ten chleb. Jaki ten chleb jest... Pyszne. Tego mi dzisiaj było trzeba.
No Zosia, a ty lubisz żur? Co? Nie lubisz? Nie.
To zabieramy się za jedzenie. Zosia jakieś ma kotleciki drobiowe.
O, takie duże, nie?
Ja sobie wzięłam polędwiczki w sosie kurkowym, jakieś tutaj mam frytki i jeszcze suróweczki. I Grzesiu co tam ma? Jakieś placuszki ziemniaczane, tak?
Na plackach ziemniaczanych w sosie borowikowym. No, to
Bo jestem trochę głodna. Kochani, my już po obiadu kolacji. Jeszcze troszkę jest jasno, więc super. I co? My już śmigamy, bo już nie będziemy nic jakiegoś fascynującego dzisiaj w domu robić, chyba już odpoczywać, co? Dziękujemy Wam bardzo za takiego luźnego vloga. <laughs> Jak Wam się podobało, to oczywiście łapki w górę i subskrybujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!